Roślina w Polsce troszkę niedoceniana.
Dynia jest dedykowana tak naprawdę osobom o wielu schorzeniach.
Jeżeli dbamy o dietę, o swoją linię i dobrą cerę, włosy, paznokcie, powinna być nieodłącznym elementem.
Dzień dobry, dzień dobry. Kłaniamy się z naszej naturalnej kuchni.
Dzień dobry.
Doktor Artur Zagajewski, o, który, o którego prosiliście, bo jak zniknął w czasie wakacji, panie Arturze, to były właśnie pytania, a gdzie jest pan Artur?
Tak.
A już możemy wam po lecie przed jesienią zdradzić, pan Artur był na pielgrzymce w Santiago de Compostela. Czy tam były dynie, panie Arturze?
No nie, jeszcze nie. Byłem w tym rejonie Galicji, a zatem jeszcze trzeba troszkę czasu, bo przecież dynia to roślina słońca. Ona potrzebuje wygrzewać się w tym słońcu, więc specjalnie przyjechałem tutaj, żeby delektować się smakiem tych polskich odmian dyni i zwyczajnej, i olbrzymiej. I ten kolor, bo tam oczywiście jest pięknie i na pewno godne polecenia jest to miejsce, ale kolor pomarańczowy bardzo pozytywnie wpływa na nasze samopoczucie. Jeżeli zobaczymy na takie odcienie pomarańczu, żółci i tych wszystkich powoli już przebarwiających się roślin późnego lata, to tak, to jest jedna z piękniejszych pór roku, a ja przecież urodziłem się we wrześniu, więc tym bardziej jest to dla mnie bardzo wartościowy czas.
Moi drodzy, tak naprawdę wybraliśmy dynię. Ja mam do niej wielką słabość, bo zawsze mam słabość do tych skarbów natury, które są z naszej strefy klimatycznej. Akceptuję, doceniam również te zagraniczne, ale w pierwszej kolejności wybieram te nasze, dlatego że to, co rośnie tu, u nas, w naszych szerokościach geograficznych, szczególnie dopasowane jest właśnie do naszych organizmów i co pojawia się w danej porze roku, to jest właśnie po to, żeby z tego korzystać i czerpać, a naprawdę z tej dyni, z tych dyń, bo jest ich trochę, jeśli chodzi o odmiany, można czerpać, można się nasycić i można przede wszystkim też wspierać odporność, ale też ta dynia jest dedykowana tak naprawdę osobom o wielu schorzeniach, na przykład wspiera wątrobę, na przykład oczyszcza nerki, detoksyfikuje w ogóle nasz e, organizm, ma bardzo dużo błonnika, a ile witamin, a ile minerałów, a i pestki chowa w środku i te też mają super moc.
Mhm. Mhm. Tak, to prawda, szanowni państwo. I mimo że pochodzi z odległych krain, bo ojczyzną jest generalnie Ameryka, te rejony subtropikalne i tropikalne, to w naszym klimacie idealnie dała sobie radę pod warunkiem, że zapewnimy im właściwe siedlisko, bo z punktu widzenia botanicznego rodzaj liczy blisko dwadzieścia gatunków, natomiast to, co pani wspomniała, jest kilkaset odmian uprawnych, ale także i ozdobnych, więc my możemy wybierać tutaj naprawdę bardzo wiele.
Mhm.
Ja tylko wspomnę, że przecież są też rekordy, prawda? I na świecie rekord dyni olbrzymiej to jest blisko tysiąc dwieście kilogramów W Polsce, szanowni państwo, jest to blisko sześćset kilogramów, czyli aż trudno uwierzyć, że podczas tak krótkiego sezonu wegetacyjnego od maja aż właśnie do października, listopada możemy posiadać tak imponujących rozmiarów rośliny. Roślina to, co pani wspomniała, wyjątkowej urody i wartości odżywczych. W Polsce troszkę niedoceniana, więc warto by było, bo przecież tutaj wspomina pani o kaloryczności.
Mhm.
Ona prawie z dziewięćdziesięciu procent zbudowana jest z wody, prawda?
Tak. Ale panie doktorze, jak bardzo my tej wody potrzebujemy, bo my potrzebujemy witamin, minerałów, tlenu, powietrza czystego, ale przede wszystkim też potrzebujemy nawadniania. Tak. Przygotowywaliśmy dla Was też odcinek tutaj na naszym kanale o właściwym nawadnianiu organizmu, bo nie ma zdrowia bez nawadniania organizmu odpowiedniego.
Mhm. Tak, a oczywiście ona jest lekkostrawna, czyli możemy ją łączyć naprawdę na różne sposoby, zarówno na słodko, jak i na słono.
Tak. Mhm.
Robić tak zwane dania jednogarnkowe, które też są właśnie znane w bardzo tej biednej Galicji w Hiszpanii, czy też właśnie w tych rejonach Portugalii.
Tak.
Zatem naprawdę powinniśmy docenić walory tej dyni, bo przecież pani wspomniała cenne źródło soli mineralnych, witamin i przede wszystkim traktować ją jako taką królową jesiennego ogrodu, bo naprawdę są zjawiskowe.
Mhm.
Aż trudno uwierzyć. Zobaczmy przecież ten liść, prawda? Ja dzisiaj przyniosłem, więc jeżeli pani spojrzy, proszę spojrzeć, tworzy szlachetny, szlachetny parasol.
Zobaczcie. Para.
Proszę spojrzeć, jak zgrubiała jest to łodyga, prawda? Pusta w środku, proszę, więc możemy sobie z powodzeniem nawet zrobić rurkę, prawda? Mieć też parasol i roślina, która, proszę, szeleści przy dotyku, ma ładne liście.
Pięknie. Mhm.
Teraz powoli nie tylko my jesteśmy zainteresowani je- jedzeniem, ponieważ mnóstwo ślimaków jest zainteresowanych właśnie już listkami, piękną blaszką liściową unerwioną, ale także i kwiaty, drodzy Państwo, bo przecież te kwiaty mogą być wykorzystywane również w naszej kuchni jako cenne źródło sałatek, są jeszcze w pąkach.
Ślimaki kochają. Obok, zobaczcie.
Proszę spojrzeć, jak wyjątkowej urody jest to kwiat już przecież takiej wrześniowej dyni, gdzie piękny, dzwonkowaty kształt i kolor, który naprawdę nastraja i powoduje, że czujemy się na pewno lepiej, bo to jest wszystko pełne słońca i pełne energii, a wystarczy spojrzeć, ile jest karotenoidów, a ile jest witamin, czyli my w postaci naprawdę najróżniejszej wykorzystujmy te dynie, oczywiście pamiętając, że są to gatunki światłolubne, światłożądne, wymagają gleb zasobnych, najlepiej udają się na takich nawet kompostach, na dobrze rozłożonej glebie kompostowej, takim, takim oborniku także, bo to wtedy gwarantuje, że one pięknie urosną i będą dawały nas całe źródło naprawdę wyjątkowej urody i cenna roślina.
Tak. Tak. Polecamy takie kwiaty, czy kwiaty cukinii, na przykład w różnych panierkach, w tempurze, jak Wam tam w duszy gra, czy na przykład w sałatkach, ale przede wszystkim, tak jak pan doktor powiedział, dynia, jej kolor, beta-karoten, czyli w konsekwencji prowitamina A, a Ta witamina A jest nam bardzo, bardzo potrzebna do walki z wolnymi rodnikami, czyli wsparcie naszego układu odpornościowego.
Mm-hmm.
Natychmiast y, logicznie można by było zasugerować jak największą porcję dyni. Oczywiście wszystko ma, powinno być serwowane w umiarze, ale na przykład osobom, y, które zmagają się z chorobą nowotworową.
Mhm.
Dynia to jest na przykład też witamina A plus E, czyli witamina płciowa. Jeżeli pragniemy być piękne, zdrowe i młode, to ta dynia jak najbardziej tak, w ogóle do pielęgnacji, bo można nawet samemu y, sobie przygotować w słoiczku, mieszać na przykład z cytryną, z oliwą ten miąższ dyni y, i wykorzystywać do pielęgnacji, podobnie jak sam właśnie olej z dyni, który też jest, słuchajcie, wspaniały.
Mhm. Zielone złoto, drodzy Państwo. Zielone złoto, aż trudno uwierzyć, i taki lekko orzechowy aromat jest tłoczony na zimno, a zatem powinien być zawsze nieodłącznym elementem naszej diety.
Tak.
Właśnie teraz idealne proporcje kwasów omega trzy do sześciu, prawda? Gdzie wystarczy tylko na ten chlebek posmarować. Ja tylko powiem, jak sprawdzić, jak ona jest dojrzała. Ten głuchy dźwięk, który pięknie wydobywa się z naszej, z naszej dyni, właśnie jest wyjątkowy i świadczy o tym, że ona już w pełni dojrzała.
Mhm. Nikogo nie ma w domu. <laughs> Są pestki. Tak.
Ona może wtedy już być zerwana, bo już te noce chłodniejsze i następnie w takim miejscu zabezpieczonym przed mrozem może oczekiwać do grudnia, do stycznia, bo ona wtedy jeszcze więcej nabiera tych składników. Ja pamiętam ze Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego jedną z pań profesor, która na Wolicy specjalnie zajmuje się hodowlą tych dyń, prawda? Gdzie nie zawsze są takie wielkie, mniejsze, wspominała. Najlepsza będzie właśnie aż tak w takich miesiącach jak wrzesień, październik, listopad, bo źródło tych cennych soli mineralnych i przede wszystkim tego beta-karotenu jest najwyższe, więc powinniśmy uzupełniać je w naszej diecie i nawet na surowo czy w postaci przetworzonej właśnie zjadać, bo naprawdę wyjątkowej wartości.
Dużo przepisów, bo zresztą nawet, Panie Arturze, padło takie pytanie w drugiej części książki Naturalnie, w której też Pan się pojawił.
Tak.
Wielokrotnie mnie pytaliście, a ja tak często tą dynię serwuję w różnej postaci, z ryżem po ajurwedyjsku, czy w ogóle tu jest cały rozdział właśnie o, o, o dyni, czy dyni poświęcony, bo ona jest, tak jak powiedział Pan Artur, królową.
Mm.
To jest tak naprawdę skarb natury niewiele kosztujący, niewiele wymagający i t-, t-, z takiej dyni to można naprawdę dużo obiadów y, przy, przygotować na różne sposoby.
Oczywiście. Ależ oczywiście.
Ja opowiem Wam historię, jak kiedyś przygotowywaliśmy materiał do Dzień Dobry T V N w cyklu Naturalnie i byliśmy właśnie z gościną pana Artura w Ogrodzie Botanicznym w Powsinie, Ogrodzie Polskiej Akademii Nauk, w wspaniałym miejscu i byliśmy bardzo głodni i zziębnięci z ekipą i pan Artur <laughs> właśnie dynię przygotował, pokroił w kosteczkę do naczynia żaroodpornego, troszeczkę polał wody, troszeczkę jakiś przypraw dodał i tak dalej, bach, do piekarnika, Jak wróciliśmy, to po prostu tą dynię zajadaliśmy i tyle nam ciepła dała.
Mhm. Tak.
Tam chili chyba jeszcze było dodane, tak.
Tam było chili oczywiście, bo my wiemy przecież, jak ważna jest ta kapsaicyna, która daje nam energię.
Tak.
I to była dynia właśnie makaronowa, którą też nie trzeba obierać ze skórki i tak jak spaghetti perfekcyjnie smakuje.
Mhm. Tak.
No jak najbardziej. Więc ważna, godna polecenia. Ja tylko przypomnę, drodzy Państwo, że znana w uprawie jest od tysięcy lat. Już w Ameryce Północnej, szczególnie tutaj ten Meksyk, znalezione są w grobowcach już nasiona, które już po-, posiadają, jeśli chodzi o ten wiek, blisko dziesięć tysięcy lat.
Mhm.
Więc naprawdę wartościowa, cenna, nie tylko o walorach takich prozdrowotnych, ale także i leczniczych, bo przecież wiemy, jeżeli dbamy o dietę, o swoją linię i dobrą cerę, włosy, paznokcie, powinna być nieodłącznym elementem.
I nasze organy, jak kocha wspaniała nasz drugi mózg, wątroba, którą ta dynia wspiera.
<laughs> To co? Wątroba. To co? Kroimy nasz skarb.
Kroimy, bo y, nasi kochani widzowie, w tej dyni w środku jest oczywiście ukryty ten miąższ, ale też ukryte są skarby właśnie w postaci pestek.
<laughs> Ale siła.
Tu mamy ten olej z pestek y, dyni. Dlaczego on też między innymi jest tak cenny? Bo on zawiera plejadę, słuchajcie, minerałów. Tu mamy między innymi selen, mamy między innymi cynk. Dlatego tak wspaniały. O, ależ to wygląda, jakie słońce!
I jaki zapach, i jaki zapach, proszę spojrzeć, od razu te aromaty ujawniły się w naszym wnętrzu, więc proszę zobaczyć, pestki pięknie wykształcone.
O, ja tutaj czuję zapach. O. Pokażmy, jakie to jest słońce. Tu o, pięknie.
W tym przypadku widzimy, że jest to dynia zwyczajna, która ma pestki z łupinką, prawda?
Tak.
Natomiast należy też pamiętać, drodzy Państwo, że są odmiany, które nie mają tak pięknego miąższu, który nadaje się do przetworów, ale jest odmianami czysto właśnie takimi bezłupinowymi.
Mhm.
I między innymi mamy z dyni bezłupinowej Junony, bo przecież te nazwy też są imponujące, bo jeżeli posłuchamy, to jest Justynka, Junona, prawda, są Hokkaido, makaronowe, wiele tych odmian również i polskich, które naprawdę pięknie tutaj się sprawdzają, więc warto i ten zapach, prawda?
I tu mamy właśnie pestki. Mhm. Ten zapach jest wspaniały.
Taki soczysty, orzeźwiający.
Tak jak ten zapach cudowny, to źródło cudownych minerałów, jeśli chodzi o olej z pestek dyni, czyli właśnie nasze piękno zdrowie, selen, cynk.
Mhm. Pomogę? Mhm.
Jeżeli chcemy mieć piękne paznokcie, yy, skórę i tak dalej, no to ten, ten olej jest wspaniały.
Cynk. Mhm.
Natomiast te pestki, te świeże pestki, jak je tylko delikatnie podsuszymy, to one też są wspaniałe. Jak to natura idealnie to organizuje, bo po lecie no, może się tak zdarzyć, że na przykład no, pojawią się w naszym organizmie nieproszeni goście w postaci chociażby pasożytów i na przykład te pestki właśnie działają antypasożytniczo.
Mhm.
Także ten świat natury kryje w sobie takie bogactwo.
Mhm. Ja bym chciał również wspomnieć, że te pestki z racji cennych źródło, źródeł soli mineralnych i cynku właśnie są idealne, jeśli chodzi o mężczyzn, prawda? I wszelkie dolegliwości już wieku, wieku już późniejszego.
Tak.
Mam tutaj na myśli przerost gruczołu krokowego. Ten cynk zawarty w tych pestkach jest bardzo wartościowy, ale też nie tylko połączenie tych kwasów, więc na pewno jeśli chodzi o profilaktykę, szanowni panowie, prawda, Powinniśmy wykorzystywać te pestki w naszej codziennej diecie.
Podjadać, skubać, troszeczkę być jak takie wiewióreczki, które po orzeszki sięgają, a pesteczki naprawdę jak mieszanka studencka.
Tak, tak.
To wspaniała przekąska, właśnie źródło tych nienasyconych kwasów tłuszczowych, bo pamiętajcie, moi drodzy, coś ważnego, oprócz nawodnienia, to jest naoliwienie. My nie możemy być jak stary skrzypiący rower, że nas tutaj łupie w krzyżu, tu nam skrzypi, tutaj coś kolano nie tak chodzi.
Mm.
Potrzebujemy nienasyconych kwasów tłuszczowych, zdrowego tłuszczu, tego nasyconego to my mamy pod dostatkiem w naszej diecie polskiej, <laughs> skądinąd bardzo smacznej.
Tak, aż nadmiarze. Mm-hmm.
Natomiast potrzebujemy tych kwasów nienasyconych i tak jak orzechy je mają, pestki je mają, nasiona je mają, tak dynia również ma te nienasycone kwasy tłuszczowe, dlatego pamiętajcie o niej, bo ona niewiele kosztuje, rośnie na naszej glebie, a ma super moc.
Tak. Tak. No i te odmiany ozdobne, drodzy Państwo, bo przecież one są tak twarde, że trudno by było mi teraz przekroić je nawet masywnym nożem czy też tasakiem, prawda?
Tak.
Natomiast co istotne, one są tak dekoracyjne i przez wiele miesięcy mogą zdobić naszą tutaj sobie, można powiedzieć sobie stół, czy tworzyć taką bardzo egzotyczną, ciepłą dekorację, bo my wybierzemy najróżniejsze odmiany. One są też bardzo takie chropowate, z wypustkami i te kolory nadające właśnie ten charakter tej pięknej porze roku.
Mhm.
Bo czymże wrzesień? Przecież wrzesień to wrzosy, prawda? Wrzesień to właśnie piękne zmiany, jakie nadchodzą w naszej przyrodzie, gdzie ta zieleń ustępuje miejsca purpurze i złotu.
I dostrzegajmy, moi drodzy, tą dynię, ten skarb natury, który naprawdę ma niezwykłą moc prozdrowotną i wspiera bardzo naturalnie nasz organizm. I spójrzmy też na to, żeby widzieć tą szklankę do połowy pełną, bo trochę w nas nie ma tej zgody, jak marudzicie i narzekacie, że lato się skończyło, to już jest koniec świata. Oczywiście te nasze pory roku y, bywają wymagające, szczególnie właśnie późna jesień czy później zima, ale my możemy też po prostu starać się dostrzegać to, co piękne, co oferuje nam świat natury. Głóg, dereń, dynia, gruszki, śliwki, winogrona, yy, orzechy, które się pojawią za moment.
Tak, tak,
Korzystajmy, moi drodzy, z tego, bo naprawdę ym, no to, to wszystko jest po to, żeby nie tylko nas wspierać, odżywiać, yy, ale żeby się też tym cieszyć i umieć to doceniać.
tak. Tak, my zachęcamy Państwa również, żeby ten wrzesień miesiąc poświęcić na tworzenie własnych, autorskich przepisów, bo właśnie to jest najlepszy czas na to, żeby te owoce były w pełni dojrzałe i żeby móc je zamknąć w ten słoiczek, prawda?
Tak.
W różnych wariantach i na słodko, i na słono, mrozimy przecież tak samo, marynowane z goździkami, to wszystko jest takie korzenne i naprawdę wtedy, jeżeli otworzymy sobie, gdy jest tak ponuro, deszczowo i nieprzyjemnie, taki słoik, od razu uśmiechamy się.
Marynowana dynia jest wspaniała. Mm. Tak.
Więc to jest piękny czas, gdyby właśnie to przetwarzać. I to jest też rodzina, bo jesteśmy razem.
Ale przypomniałam sobie taką historię, moi drodzy, bo ja tak lubię wspominać, bo, bo życie to też są wspaniałe wspomnienia. Na studiach, kiedy byłam, podyplomowych właśnie z dziedziny zdrowia i żywienia, to mój syn Franek był malutki wtedy i cały czas chciał tylko zupę.
Tak.
Pomidorową nazywał pomirówką. Pomirówkę, mamnia pomirówkę.
Mhm.
I ja wtedy y, zapytałam mojej pani profesor od żywienia na uczelni, mówię, pani profesor, ale czy tak można, że dziecko codziennie pomirówkę, pomirówkę? A pani profesor powiedziała, ja wychowałam czworo dzieci. Czasy były ubogie, miałam tylko dynię i na przykład dziesięć dni z rzędu te dzieciaki jadły dynię. Jak jedenastego dnia udało mi się zdobyć cukinię, to dzieci pytały, dlaczego nie ma zupy z dyni. <laughs> Więc to jest wspaniałe, że ta dynia nam się potrafi w ogóle nie znudzić, tylko umiejmy troszkę z nią poczarować.
Aha.
Ja Wam też w tej książce trzeciej Naturalnie w kuchni pokazywałam, jak ją właśnie podać z goździkami, tak jak powiedział pan doktor, z imbirem, z chili, w różny sposób, z rozmarynem, z ziołami.
Mhm.
Pamiętajcie o tych ziołach, bo tam jest ukryta moc. I dołożyć ją nawet do spaghetti, słuchajcie, do ryżu, w różny sposób, nie wspominając o zupach. Ale spróbujcie na przykład zupę yy, z dyni z borówkami, płatkami migdałów.
Mhm. Proszę. Tak, to jest naprawdę źródło potężnych witamin, natomiast ja proszę, żeby także zwrócić uwagę na sprawy kosmetyki i naszej karnacji. Jedzenie regularnie takich dyń powoduje, że wtedy naprawdę mamy naturalną, piękną opaleniznę.
Naturalnie nas opala beta-karoten.
To też jest bardzo cenne, bo od razu czujemy się lepiej, prawda? Tak jest.
Ach, ten wrzesień.
<laughs> Właśnie ten wrzesień. Ja znalazłem, szanowni państwo, ciekawy taki krótki opis dotyczący jesieni i września. Zofia Kossak, rok polski, bo przecież my wiemy, jak ważne są te miesiące w Polsce. Ten wrzesień od wrzosów, październik od paździerzy, listopad. I tutaj wyraźnie zapisane. Zieleń ustępująca miejsca, prawda? Purpurze i złotu, perlista biel obfitych ros rannych. Jak pięknie, prawda? Niezmącenie modre niebo. Następnie mamy śliw, granat jeżyn, rumieńce jabłek, prawda?
Fiolet śliw. Granat jeżyn.
Czerwień pomidorów, kaliny i jarzębin, sady pełne zapachów owoców, brzęk os nad gruszami, woń pietruszki i selerów niosąca się z warzywników, lasy zakwitające płomieniem albo koralem. Proszę zobaczyć, w młodych dębinach, zagajach świerkowych urodzaj rydzów, dorzucających swą jaskrawość do ogólnej złocistości. Pod strzechami chat, nad przyzbą pęki liści tytoniowych, makówek i żółte kolby kukurydzy.
Zakochajcie się w tym wrześniu i w tej jesieni, a notabene dynia z grzybkami bardzo dobrze smakuje. <laughs> Całujemy, wszystkiego dobrego życzymy i niebawem wrócimy do Was, ale z czym? Już możemy zdradzić, panie Arturze, z orzechami. Będziemy jak te wiewiórki.
Tak jest, szczególnie koncentrując się na orzechu włoskim.
<laughs>
<laughs> Do zobaczenia.